Miguel? Co tu robicie? Ratujemy cię. Przed czym? Mija już wie, że ją okłamałeś i jesteś tu z dziewczyną. Nie, tak. Jak to? Podziękuj, Teo. Gdybym nie powiedział ojcu, to kto by nam pomógł? Zwariowałeś? Nie wiedziałem, że Mija go zapyta. Co teraz? Nie możesz powiedzieć Mii prawdy. Nie chcę jej okłamywać. Zataje nieprawdę to nie kłamstwo. Co mam zrobić? Tym razem ci pomogę. Fantazie nie rozumieją, jaka to poważna sprawa. Znajdźmy rozwiązanie. Myślisz, że to takie łatwe? Wiesz, jak reaguje Mia? Cicho, słucham. Cześć, tu Roberta. Nie uwierzysz, co się stało. Już wiem. Powiedział ci to na moją prośbę. Co? Kazałam Miguelowi wymyślić jakąś wymówkę i wyjść. Żebyś wpadła w moją pułapkę. Czemu mi to zrobiłaś? Jesteśmy koleżankami z zespołu. Bo mi nie ufałaś. Ukradłam telefon, żeby ludzie nie dowiedzieli się o twoich tajemnicach Kazałam ci mnie przeprosić i podziękowałam za pomoc Chcesz wiedzieć, gdzie jest Miguel? Zgaga Gadaj, bo zabiję cię przez telefon Zabiję cię W domu przyjaźni, gdzie dostarczamy zabawki na Trzech Króli Nara. Czemu to zrobiłaś? Nieważne. Jedź tam, bo mi ja cię zabiję. Ruszajmy. Ja idę. Ja też. Nie wiem czemu to zrobiła, ale przeszukiwała szafki nauczycieli. To niemożliwe. Widziałem ją. Moja córka by tego nie zrobiła. Kto się namówił? Więc trzeba też ukarać wspólnika. Rozwiążmy tę sprawę. Proszę poszukać Bianki i przekonamy się. Dobrze. Przyprowadzę ją. Luhanna dała mi mawkę z trasą do jazdu. Złapię taksówkę. Zaczekaj na mnie. Dobra. Pomożesz mi w jednej sprawie? Jakiej? Sabrina jest na badaniach. Ktoś musi na nią poczekać. Nie mam wyjścia. Tylko bądź taktowna. Serio? Dobra. Wiemy, że umiesz przygadać. Idź, bo cię walnę. Dziękuję. Dzięki. Nie ma za co. Co za cynizm. Mówiłem, że nie wyjdziesz. To nie w porządku. Uspokój się. I jeszcze trwają ferie. Nie obchodzi mnie to. Widziałem twoje oceny. Są słabe. Masz je poprawić. Nie jesteś córką woźnego, ale dyrektora. Jasne, tato. Zapomniałam, że dla ciebie liczy się tylko wizerunek. Dlaczego nie mówisz po angielsku jak mama? Nie mów do mnie w ten sposób. Zostaniesz i poprawisz oceny. Nie masz się wychodzić jasne. Bez obaw. Twój angielski jest żałosny. Co takiego? Już. Czemu zamknęłaś? Słuchaj, kochanieńka, mam coś dla ciebie. Co? Zaproszenie do spa. Wiem. Po zabiegach będziemy boskie. Ty tak, ale ja nie mogę się stąd ruszyć. Nie mów, że nie idziesz. Mam karę. Błagam cię. Proszę, chodź. Przewóżmy to o tydzień, proszę To zmieni nasze życie Błagam Nie, rusz się Bo spadnę Nie mogę, na chwilę Tak? Jasne Na pewno? Tak, dobra Chodźmy Roko, widziałeś gdzieś Biankę? Mówię do ciebie. Szukam Bianki z drugiej klasy. Pamiętam. Brunetka z włosami dotąd. Tak. Tego wzrostu wyższa. Taka? Owszem, widziałeś ją? Tak. Szła tędy z walizką Chyba wybierała się na wycieczkę Mówiła coś? Nie Widziałem ją z godziny czy 40 minut temu Siema Co tu robisz? Przyszłam dowiedzieć się jak twoje badania Dobrze Dostanę wyniki za dwa tygodnie Gdzie Miguel? Nie mógł przyjść Miał kilka spraw Zmienią? Tak Spoko, odprowadzę cię do domu Dobrze Słuchaj Źle się czuję Kupisz mi butelkę wody? Dobra, zaczekaj Dzięki za pomoc Mąż poszedł na spotkanie komisji, ale niedługo wróci Gdzie moja córka? Powiedz pani, co widziałaś Mówiłem prefektowi Powtórz to no mamie Bianki Stałem tutaj Gdzie dokładnie? Kilka metrów obok Dawno temu? Około godziny Bianka przeszła niosąc walizkę I już Skoro tu stałeś, musiała ci coś powiedzieć Podała mi rękę i pożegnała się Na pewno wyjechała na ferie Bardzo niedobrze, że nie ma dyrektora To wszystko wasza wina jak moja córeczka mogła tak po prostu zniknąć ze szkoły? W pierwszym tygodniu stycznia nauczyciele wystawiają oceny na semestr, a uczniowie mają wolne popołudnia. Co pani mówi? Oskarżę was, jeśli Bianka się nie pojawi. Jest pan strażnikiem, proszę o wyjaśnienie. W tym tygodniu dzieci nie muszą okazywać przepustek. Ładnie. Odpowiedzialność spoczywa też na rodzicach. Uciekła. W pokoju nie ma walizki ani rzeczy. O Boże. Dobrze, że mamy jakieś wskazówki. Pożyczcie mi telefonu, zadzwonię do domu i znajomych. Jest zaprowadź panią do świetlicy i daj jej telefon. A ty przestrząśnij szkołę. Chodźmy. Naprawdę? Nic nie wiesz?